Cześć, witaj.
Cześć, witaj. Ty, ale ten kulturalny, fajny.
Tu mogę być?
No dobra.
No nie przeszkadzasz mi.
Nie?
Nie.
Co, praca, co to grasz, czy?
A ja właśnie streama mam teraz.
Co robisz, grasz czy co?
A to co mnie tam widać ten live?
Ty, jaki ty, jak od razu ogarnia.
Bo ja jestem jeszcze w robocie, jestem live'ika mam.
Czyli?
Czyli transmisję na żywo prowadzę.
Siemano wszyscy z YouTube.
A, ty!
A.
A, no to tak, żeby mnie tam nie było widać.
A, a on kwiaty mu kupi, a on nie chce, żeby było widać.
Do której to masz ten?
Ja? I się króciutko do drugiej w nocy.
Wariacie, ale co ty robisz?
I cały czas będziesz tak na żywo?
No, no, no muszę niestety. Kurde, takie życie. Mówię ci, dlatego taki spięty jestem, bo wiesz, tak,
No i?
<laughs> Dlatego taki spięty
co chcę robić?
No nie wiem, pobawić się to wszystko.
jestem. Pobawi się to wszystko?
No.
A.
To cały czas będziesz na tre... na...
A nie chciałbyś się nagrać?
Nie, nie.
Nawet za pieniądze?
Nawet za pieniądze.
To lipa trochę.
A to co, myślałeś, że to tak będzie?
No.
A to nie, nie, ja się w takie coś nie bawię.
To chujowo wyszło.
No, a próbowałeś kiedyś?
Nie, po prostu nie chcę. Jak chcesz, możemy...
Jak ci dam te kwiatki, to przekonam cię?
Nie, jak chcesz, wiesz, jak chcesz, to możemy się pobawić, a, ale bez nagrywania, bez niczego.
Ale to, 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 to nie wiem, do drugiej wytrzymasz?
No to drugie ciężko będzie, chyba że posiedzę sobie tutaj i będę patrzył, co ty robisz tam. Tak, żeby mnie na kamerze nie było widać.
Ale tak niezręcznie będzie.
A co będziesz robił?
No nie wiem, różne rzeczy.
No to mogę popatrzeć.
W sensie nie żadne sam to wiesz, sam to...
Coś będziesz się potrzebował.
Że co? On myśli, że to seks kamerki są.
No to już decyduj, jak chcesz, jak co, to wychodzę i...
Nie wiem, słuchaj, chyba że sobie pospacerujesz tu po osiedlu do drugiej.
No gdzie do drugiej pójdę?
Ja pierdolę.
Galerię zwiedzisz.
No nie, no proszę cię, przestań. No albo tak, albo tak. No to...
Bo papier toaletowy mi się kończy, to akurat byś... Nie wiem, słuchaj. Dobra, to, to umawiam się na drugą.
Nie, nie będziemy tu o drugiej, ja do domu zaraz jadę.
No to nie możesz w domu posiedzieć i wrócić?
Mieszkam w Tarnowie.
O kurwa.
To jest...
Ile jest od Kar- Krakowa do Tarnowa?
A.
sto kilometrów.
O kurwa, i on przyjechał do chłopa sto kilometrów, a on mówi, że pospacerował na tym do drugiej w nocy.
sto kilometrów?
<laughs> Ja pierdolę. Po osiedlu pospacerować.
To faktycznie ciężko.
Ja pierdolę, jeszcze taki gej musi mieć załamkę w chuj.
No to nie wiem.
No wyobraźcie sobie, że jedziecie do dupki, myślicie, że będzie ostre jebanie i się okazuje, że to fake. Ale to trzeba być też debilem, kurwa. On myślał, on jak tam jechał, to przecież on myślał te sto kilometrów, że on życie wygrał.
No to nie, no to, to faktycznie, to chyba inny dzień.
Nie wiem, decyduj się, bo ja mogę sobie posiedzieć, wypiję, wypiję sobie
I się zlikował, że jest gejem.
To
piwko i...
Piwko sobie pije.
inny dzień chyba musi być.
A co ty tam robisz na tym typie?
Ja? No, różne rzeczy.
Czyli?
Różne rzeczy.
Wiesz, ja, ja jestem dyskretny, także mogę sobie posiedzieć w kąciku, wypić piwko, popatrzeć i jakby się...
On trochę jak Tuszol mówi, nie?
No jak chcesz, to możesz tu sobie posiedzieć, no dobra. Oni się zgadzają.
To się zgadza.
Moi widzowie mówią, że sympatyczny jesteś.
To jest Tuszol?
To widać mnie?
No tu wszędzie wszystko tu jest nagrywane.
O kurwa, co ty
Co ty gadasz?
No, to jest taki Little Brother.
gadasz?
Gdzie masz kamerę?
Little Brother.
No ogólnie to wiesz, w lampach tutaj jest taka główna.
To nie, to ja uciekam.
Nie no, jak w maskę bym ci dał?
No to daj mi maskę.
Maskę?
W łazience też masz kamery?
No, no bo oni lubią patrzeć, jak się kąpię.
Ja pierdolę.
Gdzie mnie widzieli coś?
Szczerze to naj, najbliższe miejsce, gdzie nie ma kamer, to na korytarzu. Bo tam niestety nie wolno, nie zgodzili się. Czyli nie wiem, maskę jakąś może. Może tak, nie wiem, papierem toaletowym możesz się owinąć.
No trzeba się czeka.
Papierem zrobię sobie maskę.
No, no, no. Albo paczkę chipsów w sumie i tam wyciąć na oczy.
No przestań, proszę cię.
Masz jakiś pomysł? Nie, no tam jest sypialnia.
To są kamery?
No.
Wszędzie są kamery, ty.
Co?
On z kwiatami dla geja, ja jebie.
No dobra. A ty kwiaty chcesz?
Nie.
Nawet kwiatów nie weźmie? Nawet siema nie powie?
Widzę czas.
Teraz sto kilometrów do domu i choniuwa, ale chujowa.
sto kilometrów przyjechał i... sto kilometrów przyjechał i tak łatwo wyszedł? To jest już.
Siema.
Siema. Kurde.
Siema!
Ale fajne.
Dzięki. Staram się. Jak mogę.
Ładne, ładne.
Tak, podoba ci się?
No mieszkanko.
A czemu te garnki tam stoją?
Takie trochę hotelowe jak dla mnie. Ja aż za ładne. Ja ogólnie...
Podobne, no.
I tu wszystko parę oglądają, to wszystkie są identyczne praktycznie.
Mhm.
Nie licząc tych, których jeszcze nie robią.
Mhm.
Jedyny plus, że jestem tutaj jedynym na tym piętrze, jedyną osobą, która tu mieszka.
Naprawdę?
No.
Mieszkanie. Znaczy Boże, ten budynek.
Nie wiem. Nie wiem, ale na mapach Google jeszcze go nie ma, więc trochę jest.
Kurde.
To jak coś ja teraz live'a mam. Właśnie z chłopakami sobie ogarnialiśmy.
Jakiego live'a?
Yy, tak zwanego streamka na Twitchu.
Aha. O kurde.
O, ładnie pachniesz.
Dzięki.
Proszę.
Kurwa, że to samo mówi.
No i ogólnie dzisiaj mierzę się z falą, ktoś sobie robi żarty i jakiś darmowy telewizor na OLX wystawił. No ja teraz co chwilę
Mhm.
Aha.
kłócę się z ludźmi.
O co?
No, że mówię, że tutaj wiesz, że to pomyłka, nie? Że, że to pomyłka i wszystko.
Dzień dobry.
Dobry.
Ja po konsolę.
Nie, to pomyłka. Ktoś sobie żarty robi.
To nie wiem, na Oleksie jest jeszcze podany ten adres.
Wiem, bo tu już trzydzieści osób przyszło dzisiaj, przykro mi bardzo.
Tak?
Tak.
A, to...
Proszę nie wierzyć w takie rzeczy.
Co?
Darmowa konsola chciała wyłudzić ode mnie. O, może jakby ci się nudziło, to możesz ty też otwierać ludziom i tłumaczyć.
Nie, nie, dzięki.
O wow, aż mi prąd popchnął.
Nie, dzięki.
Pomyliłam się?
A co tam?
A, e, bo Kacpra.
A, umówiłaś się?
Tak.
Bo ja chodzi o to, że ja streama mam teraz i...
Aha, okej.
no.
Okej, dobra. Tak, no to umówiłam się z nim. <laughs>
A okej. To co, on też ma tu przyjść?
A.
A, no nie wiem, no.
Jakiegoś Kaspra kojarzysz? No możemy na niego poczekać jak chcesz.
Ja pierdolę, ale on je ryje, kurwa.
No.
On takie ryje
Jesteś w
Możesz przyjść.
łepi.
środku, nie?
Wejdź.
No tak trochę głupio mi.
No spokojnie to.
Chodź. Chodź.
Chodź, jestem, jestem, nic ci nie zrobię. Jesteś tutaj bezpieczna.
Kurwa, ale potężna.
Przepraszam bardzo.
Nie, nic nie szkodzi.
Okej.
Chodź.
Nic nie szkodzi. Pomożemy Kaspra znaleźć.
A, a co chodzisz się?
E, umówiłam się z nim.
Tu?
Tak. Tak, tu.
Ty masz jakiegoś lokatora?
Mm. Właśnie w tym momencie już mam.
<laughs> I trzecia. Ja pierdolę.
E, mamy przyjść pod to mieszkanie.
Dzień dobry, w sprawie ogłoszenia?
W sprawie ogłoszenia.
To pomyłka, ktoś sobie żarty robi.
A.
Przykro mi bardzo.
Mm.
Jezu, myślę, że one też do Kaspra przyszły. Na podwójną randkę.
No,
E, wątpię, że to, myślę, że to bait. Ktoś się wrobi, nie?
chyba może.
Będziesz... A skąd przyjeżdżałaś?
E, Jestem z Krakowa.
Ale daleko stąd?
E, nie.
Skąd jesteś?
I się zaprzyjaźnią.
Z... To niedaleko.
No, to może być tak, że to bait.
Na pewno.
A odzywa się Kasper?
No, patrz co robię.
Co?
Odzywa się Kasper?
E, nie.
Eee, nie. Eee, nie. Eee, nie. Eee, jakby nie.
No, to ja będę się zwijać.
No, ja też się będę zwijać.
Co? Wiesz, że wiesz? No coś tam obgadały. Eee, jakby nie. Eee, jakby nie. Co to?
Dobra, sorry, ale to tak średnio odpowiada i ja będę się zwijać, chodź.
Aha. Co to? Na wyjście muzykę se puściła? Czy takie epicko było bardziej?
Życie w Edicie on ma, ja pierdolę. Siema.
Hej.
Hejo.
O kurwa.
Jak ci się podoba osiedle? Mieszkanko?
Daj spokój w ogóle, przecież ja tu krążyłam wszędzie dookoła, nie wiedziałam, co ja mam zrobić w ogóle. Poszłam do recepcji. <laughs> No praktycznie tak, ale jakiegoś pana spotkałam, myślałam, że on jest z recepcji, on mi zaczął gadać, że ej, on nie jest z recepcji, więc tam.
Serio? A gdzie tu w ogóle jest recepcja? Ja nawet nie wiem. Tam?
Gdzieś, tam gdzieś, no.
A, dobra, to tam.
Nie wiem, jak ja tu weszłam, to ja byłam po prostu zdziwiona, wiesz, że coś takiego istnieje tutaj.
No rozumiem.
Mieszkanie takie, że istnieje.
Ty, jak coś ja teraz live'a mam, sobie tu właśnie z chłopakami obczajaliśmy różne rzeczy.
Live'a!
A tak, jak na TikToku, takie pogadanki luźne.
Live'a! Live'a!
Ale mnie tam nie ma teraz, nie widać mnie.
No tak rozmazaną, ale teraz ci nie widać, bo jesteś za mną.
<laughs>
No, ale nie martw się, bardzo ładnie wyglądasz, atrakcyjna, fajna dziewczyna.
Ale czemu ty to robisz teraz?
A, no to tak akurat mi wyskoczyło.
Ja myślę, że to jakaś taka patusiara, to taka normalna miara chyba.
Jak ci to wyskoczyło? No co ty?
No, wiesz, taka głupia sprawa.
Ile to trwa?
To trwa jeszcze jakiś czas tylko, więc się nie przejmuj.
Jednak nie taka patusiara.
Więc to na luzie, na luzie mówię ci, nawet ci.
Czym ty się zajmujesz?
Ja?
No.
No na przykład robienie live'ów takich, więc jest wesoło. Dzisiaj na przykład gotowałem i będziesz mogła skosztować i zobaczyć.
<laughs>
Yy, opakowania są z wczoraj.
Czekaj, bo ja się teraz trochę zestresowałam. <laughs>
Oddychaj, oddychaj. Nie zagrzej się.
Dobra, co ja mam zrobić?
Ty?
No.
Możesz ściągnąć kurtkę, jeśli ci nie jest gorąco.
Mogę.
I...
I?
Chcesz się czegoś napić?
Mhm.
Czego, co na to masz ochotę?
Nie wiem.
Wino?
A co masz do picia?
Chodź.
<laughs>
Chodź. Zapraszam, zapraszam. Do wyboru, do koloru. Tam są piwa, jakbyś lubiła, chociaż wątpię, żeby taka dama piła piwa.
Taka dama, proszę cię.
Taka dama.
Weź, bo ja się... Oni nas słyszą?
Ej, wy mnie słyszycie?
Publist.
Przestań, kłamiesz, mnie pewnie nas słyszą.
Nie no, przecież patrz, jak daleko mikrofon jest. A to jest najtańszy, jaki istnieje.
Ej, to słychać co ja gadam?
<laughs> Czemu mnie nie obudziłeś o czymś takim?
Chciałem ci zrobić na tobie takie imponujące wrażenie.
Ale to mi w ogóle nie zaimponowało.
Serio?
Nie wiem.
No tak, a może ja bym nie chciała, żeby ktoś mnie obserwował.
Jeszcze się, jeszcze się rozkręcę.
Nie wiem, bardzo mnie... A czemu ty pijesz tylko alkohol?
Nie, no to yy, prezenter mojej widowni i
Taka lodówka na chacie, masz samą wódę, browary, ja pierdolę.
Aha.
nazbierał.
Boże święty, czekaj.
Ale przynajmniej wiesz, że mało pije, skoro tu jest pełno zawsze.
<laughs> Nie. <laughs> Chyba nie.
Nie sprawdzić.
Co ona się to za tą torbą tak chowa z K F A?
Ale że się...
Dobrze będzie, mówię ci.
Nie, no rozumiesz to, że ja...
Wyglądasz już jak gwiazda.
Jestem tancerką.
Aha.
Tak? Słucham.
Dzień dobry. Pisaliśmy na O L X-ie dzisiaj, miałem się umówić ponoć na trzynastą dziesięć.
A to pomyłka, ktoś sobie żarty robi.
Dobra, okej, dzięki.
Ktoś ten darmowy telewizor wystawił i tam ludzie przychodzą. I teraz się kłócę z nimi.
Niekomfortowa sytuacja.
Oni dobrze to
No ale ja nie, ja nie muszę tego znosić.
Może masaż?
Nie, może sobie po prostu pójdę.
Pleców w sensie. No nie, no bo będzie mi smutno.
Permuj, permuj.
Z ciekawości.
Po co?
Nie wiem. Porównałbym do mojej mamy, bo ona ma też małą. trzydzieści pięć.
Nie.
Masz większą? A o której kończysz pracę?
Cześć.
Aha, sześć? Ale, ale...
Ja o drugiej jak coś, to potem można się jeszcze zobaczyć.
Jeju.
Trzaskać nie trzeba, same się zamykają.
Krótko napisała przed następną aktorką. Jej twarz została zacenzurowana, ponieważ powiedziała, gdzie pracuje. Że nie w świecie nie chcemy, aby ta osoba straciła pracę. Okej, fajnie. Co?
Super.
Ja pierdolę.
To super.
Nie mogłeś wyjść? To za cię.
A ty marudzisz od rana.
Co?
Marudzisz od rana.
Nie no, kurwa mać.
No, marudzę.
Piwka masz?
No co?
A patrz, ile ja mam piwek tutaj.
No bo ci nie pisałam.
Zobacz, to wszystko to są piwa. Tam z tyłu.
No, to dobrze.
Lubisz piwko?
Lubię.
O. Moi widzowie też cię bardzo lubią, wiesz?
Miałeś to wyłączyć.
Co?
Bo wyjdę.
Nie.
Nie, masz to wyłączyć. Wychodzę.
Co?
Znowu to samo?
Nie.
A ona już była?
Pe- powiedziałam ci.
Ty, ja jej nie widziałem nigdy.
Masz to wyłączyć.
Usiądziesz sobie tutaj, gdzie się nie widać.
Nie! Nie będzie mnie nikt oglądał.
Nie będzie cię widać.
Po to tu przyjechałam? Serio? Masz z tego fan?
Nieprawda.
Dobra, sikam i sp...
No nie mów tak.
Sikam i spierdalam stąd.
Dobra. Nie, to nie. Prosiłam cię o coś, wiesz?
Ale kiedy ona była? Ja nigdy jej nie widziałem. Kiedy, gdzie ona była?
Prosiłam cię.
Przecież ja oglądałem wszystkie odcinki.
Wyłącz. Powiedziałam wyłącz.
No nie mogę jeszcze.
To jaka awantura jest.
Ale będzie przyjemniej z tym.
Nie.
Posiedzimy chwilkę, porozmawiamy.
Nie, dobra.
Piwko sobie otworzysz.
To skąd ona wie o stream, jak jest nowa?
Ty jesteś chory, wiesz?
Nieprawda.
Nie, jesteś chory.
Lekarz mówi, że zdrowy jestem.
Jak cię widzę, a mnie ma nie widać. Nie. To jesteś chory. Wiesz, gdzie ja pracuję?
Na kolana i do rana leci.
Wyłącz to, powiedziałam.
Gdzie on pracuje?
Nie każ mi.
Nie, powiedziałam.
Błagam.
Jak nie, to wyjdę.
Nie każ mi tego wyłączać.
Obiecałeś mi.
Na kolanach proszę cię.
Nie. Fajnie, bo ci się nagrywa.
<laughs> Ja pierdolę.
To robisz z siebie debila.
Nie. Chcę, żebyś patrzyła na mnie z góry.
Po raz ostatni. Nie. Po raz ostatni mówię. Dałam ci warunek.
Żebyś patrzyła na mnie z góry?
Jaki?
Dobrze wiesz jaki. Że miał być bo...
W sensie, że mam zmienić maj... Mi bardzo dobrze, nie lubię tego.
Kotek, Wrocek, dwadzieścia złotych. Hobbit, czyli tam i z powrotem.
Serio? Robisz sobie jaja. Zapraszasz se laski i je nagrywasz i ci płacą za to. Jesteś happy?
Szukam miłości.
Jesteś kurwa happy?
Nie ze mną.
Czemu skreślasz mnie?
Policjantką ona jest? Jak to jest policjantką?
Jestem młody.
Ale nie taką policjantką, że chodzi i ten.
Ja to wy, wychodzę.
Jakąś biurową, tak? Czy co?
Bo pracuję na... Nie w mnie.
Ty coś tak kurwa drze, nie drzyj się.
Ty.
Nie przekrzyczysz mnie.
Dobra, wiedziałam, że tak się to skończy. Wiesz? Nie musisz. I ty się pokazujesz, i dla ciebie to jest fan.
Pomóc ci rączkę włożyć?
Nie, ty jesteś po prostu łam cię kurwa.
Nie chciałem pochwalić się tobą, że udało mi się wyrwać taką atrakcyjną.
Palić. Wiesz co, ja nie, nie będę pokazywać siebie, wiesz? Ciebie to bawi?
Nie drzyj się.
Ale jestem taki miły dla ciebie, a ty krzyczysz.
Pytam się, ktoś sobie nie życzy.
Nie drzyj się.
I?
Smutno mi. Jak wyszłaś, to płakałem.
<laughs>
Bez kości. dziesięć złotych.
Sama sobie otworzę.
Kubuś, weź kartkę, złóż z niej samolot, wsadź tą małą kur... niego i przez okno, Proszę.
Ja pierdolę.
Z góry dzięki.
W ogóle jakaś kolejna dziewczyna była.
Się zastanawiałam, czy mam się bać, czy nie.
Nie drzyj się.
Nie, no nie ma się czego bać, serio.
Hej.
Jak trafiłaś bez problemu.
No, cześć, miło poznać.
Mi też bardzo miło cię poznać. Jak ci się podoba?
No fajnie.
Siema, ja nowy, ja też, elo.
Cieszę się bardzo.
Fajnie masz.
Przywitajcie nowego widza, siema.
Buty ściągnąć, jak chcesz.
Dobra, gdzie mogę? Tutaj?
Tutaj daj.
Dobra.
Remontują. I tak jest łatwo.
Ale tak to to spoko.
Tak, bardzo sympatycznie. W ogóle jak coś ja teraz live'a mam, sobie tutaj test K F C robiłem.
Jak live'a? Aha.
Tych kurczaczków.
Serio?
Tak. I były nie najgorsze.
Aha. To spoko, ale czekaj, że po prostu na live'ie sobie...
Tak, pierwszy raz. Tak, po prostu jadłem i mówiłem, co czuję.
Aha, to na czym tego live'a robiłeś?
No, coś takiego jak Twitch, kojarzysz?
Nie.
A, no to takie jak YouTube, tylko, tylko do live'ów samych.
Aha, spoko.
No, tak jest.
<laughs> Powiem ci, pierwsze słyszę. Gdzie sobie mogę tutaj?
O, to wszędzie rzucaj. Ale byłem twardy i...
To ty kiedy skończyłeś tego live'a?
I ja cały czas go prowadzę. I normalnie tam coś chłopaki, w sumie nie wiem, co mi piszą, bo nie widzę z tej odległości. Jakieś emotki wysyłają.
To może podejdźmy.
Serio?
No, bo w sumie jestem ciekawa.
I ona siedziała tam pół godziny i nie wiedziała, że jest na streamie?
No. Tylko właśnie od razu ci mówię, że czasami, czasami raz na jakiś czas może się trafić jakiś niemiły komentarz, a moja moderacja się tym zajmuje, wiesz jak jest.
O, chyba nawet tu do mnie jeszcze piszą, z tego co widzę.
Tak do ciebie.
No bo coś tam widziałam, hej piękna, coś tam. Najchętniej to chyba jem pierogi z owocami.
O, ale pierogi z owocami to dobre akurat.
Też lubię pierogi z
Z jagodami na przykład. Z truskawkami też dobre pierogi. Ze śmietanką taką tłuściutką i cukrem.
A to
Mmm, zjadłem takie. Z truskawkami chyba dla mnie najlepsze.
jagoda.
Jagody za bardzo się upierdala, rozlewa się. Jagody się bardzo rozlewają. Ruskie? Ruskie to najgorsze pierogi, szczerze chyba. Najlepsze są z mięsem. Z kapustą i grzybami? No, w miarę git. No jak są, no zależy, muszą być dobre pierogi. Jak są dobre pierogi, to wszystkie są dobre, szczerze.
Dzień dobry, policja z tej
Proszę pana.
Co jest?
strony.
Oni mają takie głosy?
Mieszkają. Może pan pokazać ręce?
Co jest?
Jest coś oprócz pana w mieszkaniu? Koleżanka.
Ja jestem.
Czy pan zgłaszał coś? Możemy wejść, bo dostaliśmy zgłoszenie, proszę pana, że w tym mieszkaniu ktoś może posiadać broń.
Broń?
Bo ja są takie żarty sobie robią.
Kurwa, bo jakby takie zgłoszenie o broni jest to też pojebane, przecież oni się tam wpierdalają normalnie, żeby rozkurwiać kogoś. On sam zgłaszał, że ma broń, kurwa?
Pierwsze pomieszczenie tutaj, zapraszam pana.
Już, już, tylko sobie wyłączę dźwięk.
I normalnie uzbrojeni klamota przyszli rozpierdalać.
Dobra.
Jakieś inne pomieszczenia w domu?
Nie, nie, nie. Właśnie szafa tylko tam jeszcze, te i te, można sobie zobaczyć.
Szafa? Ja sobie tylko ku, kuchnię tylko tak, dobra?
No.
I to jest wszystko, tak? Nie ma nic więcej, żadnych pomieszczeń.
Nie no, tu jest balkon, tu jest też szafka, ale to są takie malutkie półki. Można na balkon sobie wejść.
Dobra. Czyli co, mówi pan?
Tak, bo to mówię, że sobie żarty robi to.
Wszystko jest w Wszystko jest sprawdzone, wszystko jest w porządku, tak.
No. Nie wiem. W porządku. Zapraszam tutaj pan do nas.
Niech pan sobie, nie wiem, jakieś klucze może weźmie albo, albo jakąś, albo jakąś, nie wiem, kartę, na kartę ma coś na klucze, to albo to najwyżej.
Jest pan legitymowany, jest pan legitymowany. O, i stoi pan tutaj. Pan jest pan legitymowany, to staje pan normalnie ręce do przodu.
Ładna dziewczyna.
Mega ładna dziewczyna przyszła. E.
Hej.
No hej.
Jezus, miałem jeden na jeden z policją. Chodzę z treningu i widzę policję, co mam zrobić ze sobą? Hej, hej, hej.
Nie, no spoko, jak przecież nic nie zrobiłaś, to ci nic nie zrobią.
Nie. Ja nic nie zrobiłam.
Spoko. No ale nie dziwię się, ja też nie, nie, nie jestem fanem policji.
Jestem fanem policji.
Zajmujesz?
Wynajmuję.
Jeszcze nigdy nie byłam w tej części.
Bo bardzo od niedawna istnieje.
Wiem właśnie, bo ja jestem z Krakowa ogólnie, więc...
A ja właśnie nie.
Nie?
I jak coś ja live'a teraz mam. Prowadzę teraz live'ika z chłopakami i właśnie ciekawostka, niestety ta policja tu była, bo ktoś tam jakieś dał zgłoszenie, że, że co, jakieś dziwne zgłoszenie i musiałem im tłumaczyć, że mam live'a i se ktoś jaja robi. No.
Czekaj, do ciebie?
No.
Ktoś przyszedł? Poważnie?
No. Policja.
Do ciebie przyszło?
No. No ale to tylko sprawdzili wszystko i poszli.
Aha.
Więc git.
Oh, wow.
Tego nie oglądałem.
No. Takie głupie żarty ktoś robi.
Jebać trampoliny.
Wow. Sorry, ale mój mózg jeszcze tego nie ogarnia.
Czemu?
<laughs> Nie wiem, że ja jak do mnie policja przyjechała pod dom, to tylko dlatego, że mój ojciec miał kowida. W sensie wracał z Austrii i podejrzewali, że ma kowida i dlatego przyjechali.
Aha. Mam czasu z nim tą nudną rozmowę.
Mogę iść do twojego pokoju tam. Moja mama dzwoni.
No.
Jasne. Jasne, jasne. Okej. Muszę jechać do domu.
Czemu?
Moi rodzice teraz jadą do domu, Boże, jadą, jadą do domu babci, bo coś się stało.
O co jej chodzi? O, spierdolka.
I ja muszę się zająć psem, bo no po prostu coś jest nie tak i się po prostu denerwuję teraz.
Kłamie.
Ten pies?
Nie, ja muszę wracać do psa, żeby ktoś się mógł nim zająć, żeby wyjść i tak dalej.
Co?
A moi rodzice pojechali teraz do mojej babci, bo coś się tam stało.
Pies nie wytrzyma pół godziny samemu?
Sorry, ale jestem zdenerwowana teraz.
Co ona gada?
A.
Muszę, muszę jechać.
No mogę z tobą pojechać zawsze.
Nie, nie, nie trzeba. Już, już.
Będzie ci lepiej od razu.
Już się zbieram, okej?
Na pewno?
Już jadę.
Kurczę. Przez chwilę myślałem, że to jakaś taka zwykła wymówka, że po prostu stąd uciec. Ale jak pies, to faktycznie poważna sprawa.
Zaraz, zaraz będę, okej?
Zaraz będę, ty,
Jechać, okej?
Jakaś Beata, może z pieskiem tu przyjedziesz?
wrócę za chwilę.
Nie, nie, co ty?
Ja lubię z pieskiem. Nie no, słuchaj.
Okej. Pa.
Nie spierdoliła i nie wróci.
Siemanko.
Cześć.
Kamil.
Dzięki.
Gej przyszedł z plecakiem, klasyk.
Nie, patrzę co wciągasz.
Whisky.
U.
Tylko takie mi się udało ogarnąć.
Nieźle. I kole.
No, tak pisaliście.
A, czekaj, a właśnie. Bo jak się teraz streamka mam.
Spoko, nie przeszkadza.
Chodziło ci o nich, nie?
Hmm?
Chodziło ci o nich, że ja i oni.
No.
A. O? Serio? Nie wiedziałem.
No.
Aha, tak o tylko.
No.
No to sobie teraz środek tygodnia to spokój. Dzięki. A tutaj do nich chociaż usiądziemy, przywitamy się. Jakbyś chciał w ogóle tego kurczaczka sobie zagryźć czy coś, trochę zimne.
Jaki wytatuowany gej.
No, nie, tak, tu chłopakami siedzimy i... A chciałbyś mieć dziewczynę, nie?
No.
A ile masz lat?
trzydzieści.
trzydzieści już.
No.
A właśnie czemu ty tak w środku tygodnia jesteś wolny?
No bo skończyłem robotę dzisiaj.
O której?
O dwunastej.
Teraz o północy.
No.
Ło, to ty równo po robocie jesteś. O kurczę. No to nieźle.
Jemy co?
Słucham?
Jemy coś?
Chcesz tego?
Nie.
A co chciałeś jeść?
No to co ci pisałem?
Kutasa? Czy mefę?
A, właśnie. Nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale wydaje mi się, że się domyślam.
Mhm.
Coś pewnie chodzi ci o jakiś?
No.
Kurwa, go, właśnie. Muszę wytłumaczyć szybko. No, bo ja tutaj se streamuję i tutaj ktoś cię zaprosił w moim imieniu i mi taką niespodziankę chyba zrobił, bo się nie spodziewałem.
Ja pierdolę.
No, ale jak coś, to ja zero, nie?
Aha, spoko.
Bo ty nie masz nic przy sobie.
No coś mam.
Ja pierdolę, co za łeb.
O Jezus, nie, to, to nie, to, to musisz tego. U mnie policja już dzisiaj była przez
Człowieku koksu trochę
No
to właśnie.
mefki.
co ty gadasz?
Ja jebie, ale przypał.
Ten robią takie psikusy. No, to musisz, wiesz, bardzo szybko, że tak powiem, no bo wiesz, o co chodzi, nie chcę, żeby tu policja przyszła i były problemy, nie?
No luz. No spoko.
Tych ludzi.
No to dobra, no to dopijemy drina i...
Nie, no to jest taka kwestia, w sensie możesz z tego, głupio, wiesz, mogą
Dobra.
Dopijemy.
być w ciągu dziesięciu minut nawet, nie? Jak ktoś się postara.
Dobra, słyszę.
Głupia sytuacja.
Wypierdalaj stąd. Jemy coś? Mefę jakąś?
Kto to w, w ogóle zaprosił?
A, no to jakiś, wiesz, mój, jakiś mój widz, nie?
Serio?
No, dzisiaj też jakiegoś w ogóle zamówili. No, jakąś laskę taką wielką, grubą też przyszła, mówi, ja pier... ale bamba ryła.